Więc ja jestem Oliwia i od jakiegoś czasu gram dużo w gry oraz czytam mangi od jakichś 4 lat.
No ja jestem Natalia, no ja tak bardzo jakoś dużo w mangach i anime nie siedzę, ale od czasu do czasu wiadomo coś, głównie zajmuję się rysowaniem.
Nazywam się Maki, mam 13 lat, oglądam anime od tego, co pamiętam, marca zeszłego roku. I moje hobby to cosplaye, czytanie mangi i oglądanie anime.
Jestem Dominik. Interesuję się ogólnie taką kulturą japońską od roku, 2 lat, coś takiego. No i bardzo lubię. Jakby spędzam całe prawie swoje życie tak teraz na czytaniu mangi albo oglądaniu anime.
Jestem Krzyś. Zacząłem od anime.
Ja się nazywam Uli i szczerze zaczynałam od anime, ale potem przeszłam na właśnie niesamowite przygody JoJo i po prostu jakoś tak zostało przy mangach bardziej.
Jestem Agnieszka, uwielbiam mangi i anime, jak chyba tutaj większość osób, plus lubię się zajmować animacją.
Mateusz, Patryk, no to jak koleżanka powiedziała, manga, anime.
No i co, tyle mogę powiedzieć, dlatego tu przyjechałem, nie?
Marek Wołek, uwielbiam mangę, anime, czytam często light novele, jestem ze Świdnicy.
Jestem Wiktoria, interesuję się fotografiką, anime i mangami, no i zaczynam z cosplayem. Mam jak na razie cosplay Togi.
Ja jestem Hania, interesuję się rysowaniem anime i cosplayem.
Mam na imię Natalia i niczym szczególnie się nie interesuję. Oglądam anime, trochę próbowałam z cosplayem.
Nazywam się Ignacy. Lubię grać w gry, czytać mangi, książki. Lubię też robić zdjęcia i mam dwie papugi.
Mam na imię Weronika, mam 13 lat. Słucham K-popu, czasem jakieś mangi czytam.
Jestem z Sydney, mam 13 lat i lubię oglądać anime.
Jestem Marcel. Lubię czytać mangi, lubię oglądać anime, przychodzę tutaj często i w sumie często odwiedzam ten sklep tylko po to, żeby zobaczyć, czy jest coś nowego. W sumie tyle.
Ja jestem Dawid, mangami się interesuję od niedawna, bo od października i ten tutaj chłop mnie w to wciągnął, w anime i tak jakoś leci od tego czasu i tutaj częstym bywalcem jestem.
No to jestem Jagoda i no, przychodzę tu dosyć często i pasjonuję się tymi wszystkimi japońskimi rzeczami.
Ja jestem Ewa lub pseudonim Sharon, na Instagramie też prowadzę fanpage'a cosplayowego. No, interesuję się tą tematyką, chyba widać, <laughs> tak myślę. No i co? I też jestem tutaj, bo lubię ten sklep i lubię tę tematykę.
Pierwsza manga to było albo Dziewczyna do wynajęcia, albo Sprzedałem swoje życie za 10 tysięcy jenów rocznie. Nie każdemu mogłoby to przypasować, ale jest bardzo ciekawa fabuła, jest taki zwrot akcji naprawdę fajny, no i jest wzruszająca.
Ogółem to pierwsza ogólnie to była Hetalia, ale pierwszą, którą się kręciłam, to był Ao no Exorcist.
No to moją pierwszą to był Atak Tytanów przez kolegę, który zaczął to oglądać, polecił mi to, spodobało mi się i tak się zaczęła moja przygoda.
Seraph of the End, pożyczyłem od siostry.
Pierwsza manga to było Wotakoi i trafiłem na nią, ponieważ kiedyś oglądałem wersję animowaną i byłem ciekawy, jak wygląda manga.
Więc na klasowe Mikołajki dostałam pierwszą mangę, to była Spadająca Gwiazda za dnia i od tego momentu zakochałam się w mangach. Ta kreska i ogółem styl komiksu bardzo mnie zaciekawił.
Moja pierwsza manga, z tego co pamiętam, to jak w 2019, jak byłam młodsza, kupiłam Hetalię. Było to piękne doświadczenie.
Moją pierwszą mangą był Pokój w kolorach szczęścia. Poleciła mi to moja koleżanka z klasy.
Moją pierwszą mangą było Kimi no Na wa, poleciła mi koleżanka z klasy.
U mnie no pierwszy był Ecchi, <laughs> High School DxD. Potem przeszedłem na inne, ale to wyglądało tak, że kolega do mnie przyszedł, Włączył to, nie wiem, ciekawe było, więc sam zacząłem oglądać.
Ja właśnie z polecenia mojej koleżanki sobie zaczęłam oglądać JoJo, ale potem przeszłam na mangę i mi się bardziej spodobało. Spokojnie siedzę i czekam na szósty sezon.
Pierwszą mangą chyba, którą przeczytałem, to było Assassination Classroom. A aktualnie zbieram Grand Blue, Kaguję, więc takie bardziej komediowe. Ale zaczytałem się w Chainsaw Manie i naprawdę spodobało mi się.
To moją pierwszą mangą właśnie było Beastars. W październiku kupiłem prenumeratę 19 tomów, ponieważ tak jakby za serduszko chwyciła mnie ta cała seria po anime. A teraz moją ulubioną serią mang jest Spice and Wolf.
Moją pierwszą mangą była manga Toradora. No i moje koleżanki mnie dosyć namówiły na to i po prostu zmusiły mnie i dziękuję im za to, że mnie zmusiły, bo warto było.
Moją pierwszą mangą było Kaicho, służąca przewodnicząca. To tak trafiłam na skanlacjach jeszcze jak było, zanim zostało wydane w Polsce. No i zostałam z nią, bo to jest bardzo fajna seria i później już samo tak poszło lawinowo po prostu.
Mi się wydaje, że moja pierwsza manga to była pierwszy tom My Hero Academy. Koleżanka mi ją poleciła.
U mnie to był pierwszy tom Pokoju w kolorach szczęścia. Byłam u swojej znajomej na nocowaniu i siostra miała mangi. No i się spytałam, czy mogę przeczytać.
Nie pamiętam dokładnie który, ale z tego co kojarzę, to było Blue Exorcist i trafiłam na to tak, że moja mama mi to zamówiła gdzieś na Facebooku chyba.
A, Shingeki.
Moją jest chyba teraz Zielarka, bo ostatnio przeczytałam, strasznie mi się to spodobała, bardzo słodka seria i tak.
To słodka scena Shingeki no Kyojin. <laughs> Jakby fabuła, wszystko to, co tam się dzieje, postacie są wspaniałe i ja jestem do tej pory z tą serią i chyba zostanę do końca życia.
Wpadłam na coś jeszcze lepszego, dokładnie Shingeki no Kyojin, plus teraz zbieram jeszcze mangę Noragami oraz No Six, które jeszcze nie czytałam.
Ciężko powiedzieć <laughs> centralnie. Jeśli chodzi o takie serie, to na pewno Oblubienica Czarnoksiężnika, Vanitas, Pandora Hearts, jeszcze teraz słyszę Hanako.
No u mnie też, ale z tych najlepszych to myślę High School DxD, Umbrella Machine Doll, Sposób na pięcioraczki, no i Hanako.
U mnie to gdybym to mógł wymieniać, to trochę tam z Naruto czytałem i to jest bardzo fajnie było. Pięcioraczki, Monster Musume, Berserk, tak trochę czytałem.
Moją chyba Given, bo bardzo lubię ten taki styl, gdzie była ta kapela, gdzie oni mieli tam swoje przygody, bardzo mi się to podobało.
Kimi no Na wa.
Moim faworytem jest stanowczo Citrus, ale mam taki sentyment do Gwiazdy, ponieważ to jest moja pierwsza cała seria. Mimo tego, że zbierałam ją 2 lata, to i tak jest to taki mój jakby... Jest to najważniejsza seria w mojej kolekcji, ponieważ jest ona pierwsza i to ona mnie zachęciła do czytania większej ilości mang.
Ja mam tylko jedną skończoną serię, jest to Gdy zakwitnie w nas miłość i to jest chyba moja ulubiona. A z takich, których nie mam w domu, ale czytam aktualnie, to jest Chainsaw Man. Tego jeszcze znaczy jest po polsku, ale nie wszystkie tomy.
Kimetsu no Yaiba na pewno. I to jest oczywiste JoJo. No i ogólnie przygodówki wolę.
Mam dużo tytułów, które bardzo lubię, ale na pewno lubię motyw pętli czasowych, czyli ReZero, dalsze część Cykad.
Moje ulubione mangi to na pewno Death Note i Your Lie in April.
Fairy Tail, no i właśnie Pokój w kolorach szczęścia.
Chyba Bungo Stray Dogs.
Przez koleżankę z klasy i kolegę i tak razem taką grupką poszliśmy sobie tam właśnie po mangi.
Chyba znalazłem go po prostu w internecie.
Znajomi. To jest akurat główne źródło wiedzy, tym bardziej, że moja koleżanka siedziała dłużej w tym.
No to ja to tak znalazłem przypadkiem, jak patrzyłem na ten sklep, bo jak wchodziłem w to dopiero najpierw był Mangarden, potem znalazłem Yattę i się w prenumeratę wkręciłem.
W internecie, a później jak tutaj przechodziłem sobie z rodziną, to spojrzałem, że to jest taki sklep, który widziałem w internecie.
Szukałam sklepów, w jakich można kupować mangi, by nie kupować w Empiku i tak natrafiłam na Yattę.
Mi właśnie Natalka o nim powiedziała.
Ja miałam wasz sklep koło swojego domu ten, na początku. No i dowiedziałam się o nim całkiem przypadkiem od znajomej. No i zaczęłam tam właśnie przychodzić.
A ja trafiłam chyba właśnie przez Wiktorię.
Pamiętam, że kiedyś jak dowiedziałam się o istnieniu Poki, to bardzo chciałam ich spróbować i szukałam w internecie wszędzie i właśnie któregoś razu trafiłam na stronę Yatty i tak odnalazłam sklep jeszcze tam na Pułaskiego i odwiedzałam dosyć często, by najpierw kupować Poki, a potem też mangi.
No mnie właśnie ona zaciągnęła. Głównie właśnie z winy Oliwki interesuje się jakkolwiek anime i takimi rzeczami.
To jest tak, że jakby mam jeszcze dwóch młodszych braci i oni też zawsze lubili komiksy czytać, bo też komiksy czytałem Marvela, ale zacząłem też przynosić mangi do domu, więc też się zaczęli tym interesować, więc to jest bardziej, widzą to jako hobby i inne komiksy po prostu.
To moi rodzice się zaczęli cieszyć, że zacząłem coś w końcu czytać, ale tak później muszę tłumaczyć, że to tak nie jest taka za bardzo literatura, tylko bardziej taki komiks na lewo.
Moja mama <laughs> już sądzi, że to jest taka troszeczkę obsesja, ale wspiera mnie w tym i często pyta, albo jak ja płaczę po jakimś mandze czy coś, to zawsze mnie wspiera, więc no.
Jakby u mnie jest pełna akceptacja. Na początku było, że no to jakieś moje widzimisię, że to co ty się w ogóle czym zajmujesz, nie masz na to czasu. A teraz już jest taka sytuacja, że rodzice się mną chwalą czasami przed osobami, swoimi przyjaciółmi albo znajomymi, że o, ona uszyła to, o, zrobiła coś tam, także pełna akceptacja. Nie?
No myślę, że całkiem okej, posłuchają czasami o tych mangach, jak jakieś nowe kupię, to razem ze mną oglądają albo angażują się w jakieś takie większe zamówienia, na przykład jak są festiwale czy coś, to na przykład wspierają mnie finansowo albo po prostu razem ze mną cieszą się z tego, co tam dostanę z tego festiwalu.
I to u mnie po prostu mają gdzieś, są sobie na półce i...
Co prawda uważają, że mi to przejdzie, to uważają, że fajnie, że znalazłam sobie jakieś hobby.
Raczej niezbyt dobrze, bo dużo pieniędzy wydaję, ale raczej akceptują.
Moi rodzice raczej nie wiedzą, że czytam mangi, ale nie robię tego aż tak często i myślę, że to nie byłby problem, ale wiedzą, że słucham K-popu i czasem nawet słuchają ze mną.
Moi w zasadzie się tym nie interesują.
Powiem tak, jeśli chodzi o moich rodziców, to się cieszyli, że przynajmniej właśnie coś znalazłam. I jakby w tym mnie też wspierali, bo to już długo już się w tym siedzi. I nieważne jaki to tytuł, nieważne to jaka to kategoria, po prostu moi rodzice to tak robili.
Moi rodzice szczerze też nie interesują się tym, po prostu akceptują to, że mi się to podoba i tyle im wystarczy.
Mówili mi, jak chcesz, to oglądaj, bylibyśmy dobre oceny.
Ja bym chciał pozdrowić Patryka.
Jakby się dało, to chciałabym pozdrowić swoje koleżanki Żannę i Ewę za to, że właśnie pomogły mi poznać Krzysia i po prostu trochę przybliżyć się do kultury japońskiej.
Pozdrawiam Chińczyka Deluxe, moją przyjaciółkę.
Szczerze, sklep mi się bardzo podoba. Raczej bym tutaj nic nie zmieniała.
Mi niczego nie brakuje, a obsługa jest bardzo miła i potrafi doradzić.
Uważam tak samo. Tutaj nie potrzeba zmian, bardzo przyjemna atmosfera ogólnie.
Mi się podoba, jest fajnie.
Bardzo nam się podoba wasz sklep i cieszymy się, że przynajmniej ja przenieśliście lokację, lokalizację, ponieważ teraz mam bliżej.
Uważam, że dużym plusem jest to, że jest większy oraz że nie ma takich stromych schodków, bo ja miałam zawsze taki problem, że wywracałam się na tych schodkach prawie przy każdej okazji. I to był taki dla mnie problem, bo nie potrafiłam wejść do sklepu. To jest naprawdę bardzo fajny sklep i cieszymy się, że go znalazłyśmy, bo dzięki niemu możemy rozwijać naszą pasję do mang i bez problemu je kupować.
Mangi, komiksy, słodycze. No ogólnie fajna atmosfera i zawsze mogę podpytać też, jeżeli czegoś nie wiem albo czy jest coś dostępne.
No, jeśli chodzi o mnie, to jest tu świetna atmosfera. Bardzo lubię rozmawiać z osobami tutaj pracującymi i zawsze można coś właśnie mieć coś polecone i no bardzo lubię czytać polecone rzeczy, bo zazwyczaj są naprawdę świetne.
No, jest mi tu na pewno bardzo miło. Za każdym razem, kiedy przychodziłam po jakieś zakupy, po odbiór paczki czy cokolwiek, to można było pogadać chwilę z pracownikami. Kiedyś miałam taką sytuację, gdzie pomogłam pracownikowi z rozszyfrowaniem muzyki, <laughs> bo akurat mu leciało w tle i miał takie, że co to jest za tytuł? I ja wtedy stałam przy kasie, no to. Faktycznie. <laughs> Więc jakby rozmowy były na porządku dziennym i dlatego odwiedzam w ogóle to miejsce.
Myślę, że mogę tylko powiedzieć, że kocham wszystkich ludzi, którzy po prostu są w tym naszym gronie i tutaj w Yatcie, bo jest to świetna atmosfera i kocham po prostu z nimi rozmawiać.
Się podpinam.
Chainsaw Man bardzo dobra manga, zarąbista manga, genialna.
Postać z serii Fate Stay Night i to jest Jin Tosaka i przebrałam się dlatego, że bardzo ją lubię i ogólnie lubię ten strój też, jest bardzo wygodny. I wszystkim polecam w ogóle tę serię i to uniwersum ogólnie. Myślę, że każdy sobie znajdzie tam coś dla siebie i
Do fanów Naruto, jeśli przed kamerą są jacyś fani Naruto, proszę przestańcie mówić, że Sakura albo Hinata są bezużyteczne, obie są cudowne.
Yatta najlepszy sklep.
To czy ja mam jakąś anegdotkę na temat Wrocławia?
Otwieranie Wrocławia?
Tak. Anegdotka na temat otwierania Wrocławia, więc otwieraliśmy stary Wrocław, to był nasz drugi sklep. Jak się ta ulica nazywała?
Pułaskiego.
Pułaskiego, tak. Stoimy z Adamem, kierownikiem wówczas Wrocławia, stoimy na schodach do lokalu i nagle zaczynam czuć gaz.
Czuję gaz, w tej wnęce się zebrał gaz. Patrzę pod swoje stopy, a tam była taka kratkowe schody metalowe i widzę żółtą rurę gazową i sobie myślę, oho, ulatnia się gaz. No to dzwonię na straż pożarną, informuję, szanowni państwo, jest taka sytuacja, tutaj mamy otwarcie, stoi ileś 100 osób w kolejce, tam straż, proszę natychmiast ewakuować tych wszystkich ludzi. Proszę pana, nie jestem w stanie, to są jakieś dzieci, to jest w ogóle temat nie do ruszenia. Ja spokojnie tutaj myślę, że wszystko jest w porządku jeszcze na tym etapie. Natomiast mamy wąskie gardło, nie chcę robić paniki. Przyjedźcie panowie, zobaczymy. Zaraz będziemy coś działać. No i przyjechały dwie ekipy strażaków, przyjechali ludzie z gazowni, coś tam latają z gazomierzem. Rzeczywiście on tam coś zaczął pokazywać, ale już po chwili nie. Niuchają, niuchają, no rzeczywiście czuć było gazem, co i jak. No ale jakby instalacja, wszystko jest w porządku. No i w tym momencie tak głowimy się, skąd ten zapach. Natomiast się okazało, że było przejście dla pieszych. Obok było czerwone światło i musiał jechać jakiś samochód z wadliwą instalacją LPG i po prostu ulatniał mu się gaz, jak stał na tym świetle i to wszystko zebrało się, akurat wleciało w tą wnękę i dlatego żeśmy ten gaz czuli. Natomiast jak już zakończyliśmy cała ta interwencja została zakończona, to panowie strażacy zebrali się przed wejściem do sklepu i obserwują. I takie stare wiarusy, takie z wąsami, typowi starzy strażacy, Andrzeje, Janusze, się tak patrzą i biorą jakiegoś takiego leszcza tam gdzieś z boku i tak: Mareczek, Mareczek, a to nie są te twoje te hentai? Mareczek jak buraka spalił. To było śmiesznie. Dostali strażacy od nas cały taki duży karton poków, tam chyba <laughs> 10 opakowań było, za to, że no przepraszamy, że tutaj taka sytuacja, ale to macie chłopaki coś słodkiego, sobie pojedźcie na bazie, no bo to ciężka robota. I to taka anegdota z Wrocławia.